Witam serdecznie, ja nazywam się Rafał Nowak. Zapraszam na kolejny odcinek wykładu dotyczącego sieci neuronowych. W tym odcinku zbudujemy sieć neuronową, która będzie się uczyła rozpoznawać cyfry narysowane pismem ręcznym. Naszym zbiorem danych będzie klasyczny zbiór MNIST. Myślę, że każdy, kto rozpoczyna przygodę z sieciami neuronowymi, powinien takim zbiorem się zająć i spróbować zbudować pierwszą sieć właśnie do rozpoznawania tego zbioru. Zbiór danych jest publicznie dostępny na stronie Yanna LeCuna i można przeczytać, że jest to zbiór zawierający sześćdziesiąt tysięcy przykładów oraz dziesięć tysięcy przykładów testowych. Zbiory to są obrazki bardzo niskiej rozdzielczości, które wyglądają następująco. Tutaj widzimy przykłady dziesięciu klas, a dla każdej z klas jest po kilka przykładowych obrazków. Przypominam, cały zbiór danych zawiera aż sześćdziesiąt tysięcy takich obrazków. Naszym celem jest zbudowanie sieci neuronowej, która zobaczy ten obrazek i powie, że jest to zero lub może jeden, a może dziewięć. Tak naprawdę powie, z jakim prawdopodobieństwem jest to zero, jeden i aż do dziewięciu, czyli będzie miała dziesięć wyników. Spróbujmy zaprogramować tą sieć neuronową w PyTorchu i to zrobimy całkowicie od zera, krok po kroku, aby jeszcze raz utrwalić sobie, jak buduje się sieci neuronowe. Zbiór danych pobierzemy za pomocą biblioteki TorchVision. Jeśli jej nie mamy, wystarczy ją zainstalować poleceniem pip install. Import TorchVision powinien nam zaimportować tą bibliotekę. Następnie from torchvision kropka datasets, tam jest taki pakiet, w którym jest sporo bibliotek, wystarczy zaimportować MNIST. I MNIST utworzyć na przykład pod nazwą dataset train, utworzyć z takimi parametrami jak ścieżka do folderu, w którym chcemy pobrać, jeśli go jeszcze nie pobraliśmy, download równy true to zrobi, train równy true pobierze tą część treningową, natomiast train równy false pobierze część testową. Nie zaimportowałem, przepraszam. Dataset train ma długość sześćdziesiąt tysięcy, a dataset test dziesięć tysięcy. W tych obiektach dataset train jest tensor o nazwie data, który ma kształt sześćdziesiąt tysięcy na dwadzieścia osiem na dwadzieścia osiem. To są właśnie te obrazy o tej rozdzielczości. Każdy z nich jest zapewne macierzą, która ma w sobie wartości od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu i to są jasności w skali szarości. I to jest typ całkowito liczbowy. Nie do końca to pasuje jako dane do sieci neuronowej, gdyż już widzieliśmy wcześniej taki problem, że dane powinny zostać znormalizowane. Najlepiej, aby miały środek w zerze, a nie w sto dwadzieścia osiem, chociaż nawet nie wiem, jaka jest ta średnia, czy sto dwadzieścia osiem, bo dużo tutaj jest punktów czarnych, w jasności zerowej. Więc najlepszym pomysłem, przynajmniej najprostszym, jaki może przychodzić do głowy, to jest podzielenie przez dwieście pięćdziesiąt pięć. Te wartości teraz już są z przedziału zero jeden. Może tego nie widać, że są tutaj jakieś większe od zera, ale one są teraz z przedziału zero jeden i to już bardziej się nadaje do sieci neuronowej. Nazwę to xtrain. Analogicznie robimy z testem. Kropka data. Przepraszam. OK. Mamy dane treningowe, mamy dane testowe, które jeszcze nie do końca pasują do naszego modelu. Tak jak widzieliśmy, pokażemy, w jaki sposób możemy te dane spłaszczyć, aby stały się wektorem. dwadzieścia osiem na dwadzieścia osiem pikseli spłaszczymy za pomocą instrukcji flatten, która zamieni nam siedemset osiemdziesiąt cztery piksele na wektor o długości siedemset osiemdziesiąt cztery. A więc ja to zrobię tutaj, w tej komórce jeszcze na dodatek. Xtrain jest równe torch flatten xtrain. A xtest, oczywiście flatten najprawdopodobniej spłaszczy nam wszystkie sześćdziesiąt tysięcy, więc tam jest najprawdopodobniej taka instrukcja jak start dim. To samo z xtest. I teraz mamy xtrain i xtest dobrego rozmiaru, mam nadzieję, zaraz zobaczymy. sześćdziesiąt tysięcy obrazów jako zapisanych jako wektory o długości siedemset osiemdziesiąt cztery. To już jest właściwie idealne do wrzucania do sieci neuronowej. Spróbujmy tą sieć neuronową zbudować. Wchodzi więc obraz o rozdzielczości dwadzieścia osiem na dwadzieścia osiem, który jest zamieniany jako wektor na siedemset osiemdziesiąt cztery liczby i następnie będzie zamieniany w jakąś warstwę, która będzie miała ileś neuronów, a następnie warstwę wyjściową, która też będzie miała jakąś liczbę neuronów. Pewnie łatwo jest zacząć od tej ostatniej warstwy, mianowicie warstwy wyjściowej. Ta warstwa ma za zadanie zrobić klasyfikację na dziesięć klas od zera do dziewięciu, a więc zrobimy tę warstwę tutaj, która będzie miała po prostu dziesięć neuronów. Natomiast ta w środku może być niekoniecznie dziesięcioneuronowa, może nie ma sensu z siedmiuset osiemdziesięciu czterech robić warstwę od wielkości siedemset osiemdziesiąt cztery. Spróbujmy zrobić warstwę, która ma na przykład sto neuronów. Jeśli tu jest rzeczywiście sto neuronów, to policzmy w takim razie, ile potrzebujemy tych parametrów. Macierz W, która ma być tu pomiędzy tymi dwiema warstwami, czyli macierz parametrów W i to będzie W jeden, bo ta obok będzie W dwa. Ta macierz W jeden będzie miała kształt siedemset osiemdziesiąt cztery na sto. Analogicznie potrzebujemy jeszcze sto takich wartości bias B, a więc potrzebujemy wektora o wielkości sto. Zróbmy te parametry.
Ja te wartości zainicjuję z rozkładu normalnego. I pamiętajmy, żeby parametry miały requires grad równe na true, ponieważ chcemy móc różniczkować wynik po tych mm, wartościach. To skopiujmy. Druga warstwa będzie miała po lewej stronie sto neuronów, a po prawej tylko dziesięć. W ten sposób otrzymaliśmy model tak naprawdę, w którym ma, który ma aż tyle parametrów. Zauważcie, jak to jest dużo, siedemset osiemdziesiąt cztery razy sto plus jeszcze tutaj tysiąc, więc jest tego trochę dużo i to będzie się trenować. To jest już wielowymiarowa przestrzeń. Będzie się trenować za pomocą metody spadku gradientu. Co będziemy tak naprawdę trenować? Musimy zdefiniować e, nasz model, czyli musimy policzyć za pomocą propagacji w przód ten wynik na końcu sieci i powiedzieć, czy to jest dobry wynik, czy nie. Tutaj akurat jest sposób klasyfikacji, czy to jest Tom, czy nie Tom. Swoją drogą Tom ma naprawdę bardzo ładny portal, w którym, w którym przedstawia bardzo fajny podręcznik dotyczący uczenia maszynowego w Deep Learning w PyTorchu. Więc spróbujmy obliczyć tę wartość, czy to jest cyfra zero, jeden aż do dziewięć. Mianowicie musimy zrobić propagację w przód. Weźmy ten input x, czy tam zbiór treningowy i nakarmy tą sieć tym wejściem i zobaczmy, co wychodzi na, na wyjściu. Nasz input x nazywa się xtrain i to jego właśnie musimy wrzucić do pierwszej warstwy. Aby to zrobić, wynik nazwiemy Z jeden, uruchamiamy zwykłe mnożenie macierzy. Już wiemy, co tam w środku się kryje w tej sieci neuronowej. Xtrain razy W jeden. Ponieważ xtrain ma rozmiar sześćdziesiąt tysięcy na siedemset osiemdziesiąt cztery, to się bardzo ładnie pomnoży przez taki kształt macierzy. Do tego dodajmy jeszcze wektor B jeden. Następnie narzućmy tutaj jakąś funkcję nieliniową aktywacji, na przykład tangens hiperboliczny. Druga warstwa analogicznie wykonuje mnożenie macierzy matmul, tylko tutaj będzie już zamiast xtrain A jeden. A jeden, to można sprawdzić, jest rozmiaru sześćdziesiąt tysięcy na sto, a więc pięknie to się pomnoży przez macierz o rozmiarze sto na dziesięć. Dodając jeszcze B dwa, mamy tak zwane już wyjście tej macierzy, to się nazywa logits. Ale jeśli ktoś chce, może zaaplikować jeszcze funkcję softmax, która też jest w PyTorchu i można ją nałożyć na Z dwa.
Wydaje mi się, że tam jest parametr dim, który mówi, po której, w jaki, w jaki sposób ma normalizować i dim równe jeden właśnie mówi to w sposób prawidłowy w naszym wypadku. Zobaczmy, jaki jest shape tego A dwa i wszystko będzie jasne. Tak, sześćdziesiąt tysięcy, a tu jest dziesięć liczb. Sprawdźmy, jak został sklasyfikowany pierwszy z obrazów. Mianowicie ma takie prawdopodobieństwa. To jest bardzo mała liczba, tu jest bardzo mała liczba, wszystkie są małe oprócz tej pierwszej. Według tego modelu on myśli, że ten obrazek jest zerem. Może nie będziemy go rysować, ale sprawdźmy jakiś inny, dziewięćdziesiąty też jest zerem. No to sprawdźmy pierwszych kilkanaście, bo może on tak myśli, że wszystko jest zerem? No nie, ten obrazek drugi, jak widać, już nie jest klasy zero według tego modelu, bo ma zero, jeden, dwa, trzy, według niego to jest trójka. Czyli to powinno być widoczne też tutaj. zero, jeden, dwa i trzy, tak. No dobrze. Wiemy już, co, wy, wy, co wy, wy, zwraca model jako wyjście. Spróbujmy teraz policzyć, czy on się myli, czy nie. Musimy mieć wartości y train, których jeszcze nie mamy, ponieważ w zbiorze treningowym dataset train jest takie pole o nazwie targets. Targets. I ono mówi, kto jest tak naprawdę której klasy. Czy to jest zbiór treningowy oetykietowany przez ekspertów ludzkich. sześćdziesiąt tysięcy obrazów zostało sklasyfikowanych do dziesięciu klas. I to jest nasze y train, może niepotrzebnie to kopiuję, ale nazwę to y train. I nasz loss, czyli ta funkcja straty, to jest tak naprawdę torch N N functional cross-entropia z tego, co nasz model mówi, ale ta cross-entropia bierze, jak już wiemy, wartości logits, a nie softmax i wartości y train. Ten loss, może go wydrukujmy jeszcze, wynosi czternaście i pół. Tak nam się udało wylosować. Jeśli jeszcze raz wylosuję parametry W jeden, to ten loss wynosi piętnaście. Czy to jest duży loss? Na razie to zostawmy. Teraz wynosi trzynaście. Na razie zostawmy to na boku. Spróbujmy tak dobrać te parametry za pomocą metody spadku gradientu, aby ten loss malał. Czyli ten model powinien się trenować. Jak wykonać spadek gradientu? Po pierwsze, trzeba umieć policzyć gradient. Tutaj mamy tak dużo parametrów i mamy dwie warstwy, że można byłoby się rzeczywiście zagubić trochę w obliczeniach rachunkowych. Na szczęście PyTorch zrobi to za nas automatycznie. Wystarczy uruchomić loss backward. W ten sposób wykonamy propagację wstecz i zapytać, jakie są gradienty tych wszystkich parametrów, które gdzieś tam w sobie mamy. To wygląda, jakby były same zera, ale one nie są. W dwa już nie są, ale W jeden też tam podejrzewam w środku nie są. Jak się możemy o tym przekonać? Na przykład policzyć normę takiego obiektu, który jest macierzą. Jak widać, ma, to, to mniej więcej jest suma kwadratów domyślnie, więc nie są same zera.
No dobrze, to skoro umiemy liczyć propagację wsteczną i umiemy liczyć gradienty, to tak naprawdę umiemy optymalizować nasz model i trenować. Spróbujmy to zaprogramować w jakiejś pętli, niech to wykonuje się dziesięć razy. Przypominam, zbiór treningowy jest bardzo duży i to trenowanie może zająć trochę czasu. For epoch in N R epochs. To, co jest istotne, może ja spróbuję to zrobić w jednej komórce, żeby było fajnie. To jest nasz model. A więc tak, inicjalizujemy losowo parametry, ustalamy liczbę epok. Możemy jeszcze ustalić parametr alfa i to powinien być tensor, na przykład jedna setna. Spróbujemy z takim. Mamy już hiperparametr taki jak liczba epok i e, współczynnik uczenia. Policzmy los. Ten krok właściwie jest nam niepotrzebny, on nie będzie nam, on, on tylko będzie nam spowalniał, więc możemy go pominąć. Policzmy los, czyli to będziemy robić za każdym razem w pętli, więc ja to wrzucam na razie bez żadnego jakiegoś programowania ładnej funkcji, chociaż przydałaby się. Mając policzony los, zróbmy prostą operację loss backward. W ten sposób to jest backward propagation tak naprawdę, a tutaj to jest forward propagation dla jasności. Ok, mamy już krok wstecznej propagacji, która spowoduje, że w każdym z tych parametrów W jeden grad będą policzone gradienty po W jeden, po W dwa i tak dalej. I chcielibyśmy wykonać teraz krok spadku gradientu, czyli od W jeden odjąć alfa razy W jeden grad. To samo zrobić z W dwa, alfa razy W dwa grad, B jeden alfa razy B jeden grad i B dwa odjąć od niego alfa razy B dwa grad. Tutaj uwaga dla programistów, gdyby ktoś z Was chciał napisać to tak, że W jeden równa się W jeden minus alfa razy W jeden grad, to byłoby to niepoprawne. Mianowicie tutaj W jeden stałby się nowym obiektem, nie byłby zmodyfikowanym starym W jeden, który miał zapamiętane requires grad równe true, tylko tutaj stałby się obiektem z requires grad równym false i w następnej iteracji W jeden by nie mogło się różniczkować, więc nie róbmy tego w ten sposób, po prostu w miejscu odejmujmy od W jeden w ten sposób. Jest jeszcze operator sub minus czy coś w tym stylu, który robi to samo. Jest jeszcze jedna śmieszna, drobna uwaga w PyTorchu. Trzeba zrobić te polecenia w takim środowisku, które nie powoduje obliczania gradientów. Nie chcemy mieć tutaj możliwości, żeby ktoś jeszcze nam gradienty mnożył przez alfa na przykład. Więc with torch no grad pozwala nam zamknąć się w takim widoku, w którym torch na pewno nie będzie robił żadnych aktualizacji gradientów. To po pierwsze, taka techniczna sprawa. A po drugie, jeśli już to odpalimy, to, to niestety w każdej kolejnej epoce te gradienty będą się akumulowało, czyli ten wektor, czy ten tensor W jeden i macierz B jeden, W dwa, B dwa, która ma tutaj zapamiętane, że gdzieś muszą być przechowywane jej gradienty, za każdym razem po epoce, po zrobieniu loss backward, te gradienty będą się akumulowały, bo tak niestety działa w PyTorch. On tego automatycznie nie zeruje, chyba że są właśnie tak jak tu na początku nieznane, więc są zerowane. Ale gdy my już je policzymy za pomocą loss backward i użyjemy je właśnie na przykład w tym środowisku, to warto jest potem to posprzątać i powiedzieć W jeden grad funkcją zero je wyzerować. Analogicznie z W dwa. To taki szczegół techniczny. Czasami ludzie o tym zapominają i po prostu im się gradienty sumują. zero i B dwa grad zero. To powinno być chyba już wszystko. W ten sposób zaprogramowaliśmy metodę spadku gradientu. Spójrzmy na nią, która zrobi nam dziesięć epok i wydrukuje na ekran wartość, numer epoki i wartość funkcji loss. Zaczynaliśmy od tych piętnastu i widzimy, że po dziesięciu epokach doszliśmy do trzynastu. Więc trochę to powoli się y, uczy. Spróbujmy zmienić alfę na jedną dziesiątą. O, jest już to szybsze, więc czemu nie więcej epok? No i zaczyna się przygoda z uczeniem. Trochę to trwa. Jak widać, sto epok to już kilkanaście sekund. Ten model moim zdaniem ciągle jest jeszcze słaby. Jak ocenić skuteczność takiego modelu? Spróbujmy dopisać tutaj jeszcze jedną miarę, która powie, jaka jest, jaka jest dokładność tego modelu w porównaniu na zbiorze treningowym. Pewnie fajnie byłoby też policzyć wartość tego modelu na zbiorze testowym. Być może nie w każdej epoce, bo to kosztuje, ale spróbujmy to zrobić e, później. Najpierw może accuracy. Spróbujmy tu napisać accuracy równe A C C. Niech to będzie też jakiś, a to będzie w sumie tensor bez, bez gradientów, dwukropek, kropka trzy f. I to A C C będzie liczone na podstawie właśnie czego? Musimy policzyć predykcję naszego modelu za pomocą z funkcji softmax i to może się wykonywać tak naprawdę bez gradientu, nie potrzebujemy tego. A więc A C C tak naprawdę możemy zrobić with torch No grad. Policzmy sobie A C C. Bez żadnego różniczkowania w tej chwili. A C C, żeby to policzyć, trzeba zdefiniować funkcję, która porówna A dwa z wartościami y train. Ponieważ A dwa, może zobaczmy, jak wygląda, pierwsze trzy elementy, to są prawdopodobieństwa przynależności do takich klas. Ja lubię zajrzeć na argmax. Polecenie argmax powie nam, powie nam, na której współrzędnej prawdopodobieństwo było największe. Czyli właśnie to, co chcemy. Powiedzmy, że największej było, to chyba można się przekonać, że tak jest, A dwa, pierwszych cztery, na tej współrzędnej, potem na tej ósmej, to najprawdopodobniej będzie ta przedostatnia, o ta, rzeczywiście, przepraszam, ósma jest oczywiście tu, przedostatnia, zero dziewięć. Faktycznie to jest e, sensowna odpowiedź. Spróbujmy to porównać z y-trainem. Mamy dużo odpowiedzi true i false. Być może torch mean powie nam, jaka jest ta skuteczność. Nie, sum. Ojejku, naprawdę muszę to tak zrobić? Przez len y-train. dziewięć procent. Niewiele. Spróbujmy to accuracy zaprogramować jako funkcję, albo w ogóle wrzućmy to tutaj. To będzie accuracy na zbiorze treningowym. No więc obserwujmy, jak to się dzieje dla pierwszych stu epok. Zaczynamy z lossem czternaście, które ma około dwanaście procent accuracy i tak po stu epokach to accuracy na zbiorze MNIST dochodzi do pięćdziesięciu jeden procent. To jest naprawdę dobry wynik. pięćdziesiąt procent w wypadku klas dziesięciu, czyli tak mniej więcej połowę obrazów z sześćdziesięciu tysięcy bardzo dobrze sklasyfikowaliśmy. Należą do jednej z dziesięciu klas. Moim zdaniem ten model mógłby jeszcze być lepszy. To pewnie chodzi o liczbę epok. No i teraz trzeba niestety sobie poczekać. Albo, albo co? Albo kupić lepszy komputer. No może niekoniecznie. Może bym pomyśleć, co tu jest nie tak. Ja widzę, że wciąż ten model uczy się, czyli treningowa, warto, przepraszam, to co trenujemy, czyli tam funkcję straty, cały czas maleje, maleje. Już jesteśmy na poziomie siedemdziesięciu dwóch procent, to jest super i tak dalej. I to idzie ciągle w dół, czyli albo accuracy w górę. Więc to jest efekt tego, że my się wciąż uczymy. Ten model kiedyś przestanie się uczyć. Myślę, że się przeuczy, a może nawet jest w stanie się nauczyć na sto procent całego datasetu. Tu już widać, że to accuracy nie rośnie tak szybko.
Więc zaczekajmy jeszcze chwilę. Jest już tysiąc epok, możemy na razie uznać to, że osiągnęliśmy pewien sukces. Spójrzmy, skuteczność naszego modelu to prawie osiemdziesiąt dwa procent. Loss, ta funkcja straty zmalała do zero przecinek osiem trzy sześć, już trochę powoli zaczęła maleć, więc można powiedzieć, że zaczynało się to trochę stabilizować. Podejrzewam, że taką prostą siecią, którą teraz zbudowaliśmy, moglibyśmy uzyskać skuteczność nawet osiemdziesięciu kilku procent, może do osiemdziesięciu siedmiu byśmy doszli. Modyfikując tą sieć na trochę bardziej skomplikowaną, na przykład głębszą, dodać trochę neuronów, być może te sto to nie jest wystarczające. Zachęcam do takiego ćwiczenia, aby się przekonać, jaki to ma wpływ na skuteczność modelu. Dziękuję za uwagę i zachęcam do dalszych eksperymentów.